Dla całego Kościoła, jak też i dla każdego wiernego katolika, najpiękniejszą formą podziękowania jest Eucharystia. Dlatego właśnie niech ona stanie się naszym głównym wyrazem wdzięczności za dar powołania oraz za dar posłania do służby Bogu w Jego świętym Kościele. Pragniemy podziękować najdostojniejszemu księdzu biskupowi Andrzejowi Franciszkowi Dziubie, pasterzowi naszej diecezji, za udzielenie nam sakramentu święceń prezbiteratu. Nasze kapłaństwo rozpoczynamy w roku tak bardzo związanym ze sługą Bożym, księdzem kardynałem Stefanem Wyszyńskim. W czasie rekolekcji przed święceniami kapłańskimi nawiedzili, nawiedzili, nawiedziliśmy Choszczówkę, miejsce, z którym ksiądz prymas był mocno związany. Wiemy, że jesteśmy słabi i grzeszni, ale ufamy, że z pomocą księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego będziemy w stanie pełnić naszą posługę kapłańską na chwałę Kościoła Łowickiego.
Bardzo dziękuję bardzo. Bardzo święci.
Nasze podziękowania pragniemy złożyć też na ręce obecnego wśród nas księdza biskupa Wojciecha Osiala, wykładowcy naszego seminarium. Pragniemy podziękować księdzu biskupowi za trud włożony w naszą formację duchową i intelektualną oraz za obecność na uroczystości święceń i za modlitwę. Na ręce naszych rodziców chcemy złożyć serdeczne wyrazy szacunku i uznania za dar życia i powołania. To wy stanowicie dla nas pierwsze środowisko wiary. Za to wszystko w tej szczególnej chwili pragniemy Wam gorąco podziękować. Pragniemy podziękować naszym księżom przełożonym, księdzu Piotrowi Kaczmarkowi, księdzu Jarosławowi Łękarskiemu, księdzu Grzegorzowi Cieślakowi, księdzu Sławomirowi Wasilewskiemu oraz ojcom duchownym, księdzu Radosławowi Czarniakowi i księdzu Zbigniewowi Przerwie. Pragniemy podziękować za każdą Eucharystię, homilię, wykład, za wspólny posiłek i za poświęcony czas. Niech Was dobry Bóg błogosławi.
Chcemy podziękować księdzu Sylwestrowi Bernatowi za poprowadzenie dla nas rekolekcji przed święceniami kapłańskimi. Dziękujemy za ten, dziękujemy za ten czas modlitwy i wyciszenia. Nasze podziękowania kierujemy też na ręce naszych księży proboszczów, księ-, księdza Wiesława Wronkę, księdza Józefa Paciorka, księdza Pawła Pełki oraz księży wikariuszy. Dziękujemy Wam za Wasze świadectwo wiary i wsparcie, jakie okazywaliście nam w czasie naszej formacji seminaryjnej. Nie mogę także pominąć nieżyjącego już wieloletniego proboszcza mojej parafii, świętej pamięci księdza Zygmunta Rzetelskiego, któremu wiele zawdzięczam i o którym pamiętam w modlitwie. Szczególne podziękowania należą się dla naszych spowiedników, dla księdza Pawła Kozakowskiego, księdza Adama Domańskiego i księdza Tomasza Trzcińskiego. Posługa spowiednika, a zwłaszcza spowiednika kleryków w seminarium, nie jest łatwa. Dlatego też z tego miejsca pragniemy Wam podziękować za każdą naukę i wskazówkę, które pomogły nam podnosić się z naszych grzechów i słabości. Na ręce księdza proboszcza parafii katedralnej Roberta Chwatka, również profesora naszego seminarium, pragniemy złożyć wielkie podziękowania dla wszystkich księży i osób świeckich pracujących w parafii katedralnej za pomoc w przygotowaniu uroczystości święceń. Serdeczne Bóg zapłać. Podziękowania należą się księdzu Andrzejowi Sylwanowiczowi za czuwanie nad przebiegiem liturgii, tak aby wszystko dokonało się ważnie, godziwie, ale także i pięknie. A jeśli mowa o liturgii, to nie sposób nie podziękować braciom klerykom. Drodzy bracia, bez was prawdziwie nic by się nie udało. Niech wam dobry Bóg błogosławi na drodze rozeznawania waszego powołania. Pragniemy podziękować wszystkim, którzy wspólnie się z nami modlą, naszym dziadkom, rodzeństwu, innym członkom rodziny oraz przyjaciołom i znajomym. Niech nas wszystkich Bóg błogosławi.